Czy udało się wam już czegoś dowiedzieć tam na miejscu, bo gdy rozmawialiśmy jakiś czas temu, to nie było tych informacji.
Tak, w Katyniu trwały już ostatnie przygotowania do uroczystości. W zasadzie wszystko było gotowe i nagle gruchnęła wiadomość, że awaria samolotu prezydenta. Jestem w tej chwili koło lotniska, widać z daleka szczątki samolotu, ale milicja już otoczyła teren, nie można się tam dostać. I świadkowie mówią, że samolot krążył wokół lotniska przez dłuższą chwilę. Nie wiadomo, czy nie mógł wylądować. Niektórzy też twierdzą, że gubił paliwo, że mógł mieć jakieś problemy techniczne. I w momencie podchodzenia do lądowania zahaczył lewym skrzydłem o drzewa i runął, rozpadając się na kawałki. Wybuchł pożar, ale nie było wybuchu. I kiedy ratownicy przyjechali po około 10-15 minutach, to uznali, że nawet nie ma sensu wzywać karetek, bo wszyscy zginęli. I w tej chwili, ponieważ to jest taki lasek podmokły tuż za ogrodzeniem lotniska, na końcu pasa startowego trwają prace, żeby zbudować taką drogę, po której samochody mogłyby wjechać, żeby ewakuować, żeby wywieźć po prostu zwłoki stamtąd. Jest tu bardzo dużo służb ratowniczych, straży pożarnej, milicji. No i wszyscy są w szoku, że coś takiego się stało.
Czy milicja wam przekazuje jakieś oficjalne informacje?
Nie, na razie nie. Wszystko to jest to, co udaje się porozmawiać z ludźmi, którzy po prostu widzieli ten moment, którzy pracują.
I co oni mówią?
To jest takie przedmieście Smoleńska przemysłowe, tu są salony samochodowe, więc udało mi się porozmawiać z pracownikami tych salonów, którzy to widzieli, i z klientami. I wszyscy potwierdzają, że właśnie coś dziwnego się z tym samolotem działo, że on kilka razy krążył nad lotniskiem, że miał jakieś wyraźne problemy. Jest mgła w Smoleńsku dzisiaj i to prawdopodobnie utrudniło lądowanie. To lotnisko to nie jest takie normalne lotnisko pasażerskie, to jest dawna jednostka wojskowa, już zlikwidowana i to lotnisko na co dzień jest zamknięte, otwierane tylko na jakieś uroczystości i prawdopodobnie nie ma na nim sprzętu do naprowadzania samolotów elektronicznego.
Marcinie, mam jeszcze jedno pytanie. Czy udało ci się w Smoleńsku potwierdzić nazwiska osób, które znajdowały się na pokładzie tego samolotu? Wiemy na pewno, że była tam para prezydencka, napływają informacje o osobach, które miały się znaleźć na pokładzie tego samolotu. Czy ty wiesz na pewno, kto jeszcze był?
Nie wiem, tego nie wiem, kto był. Mam ten sam program, który dostałem w momencie wylotu do Smoleńska dziś rano. Dziennikarze polecieli innym samolotem, Jak 40, godzinę przed prezydentem. I to była bardzo duża delegacja, ale nie jestem w stanie powiedzieć, kto z tych osób, które były przewidziane, był, czy ktoś nie dojechał, czy ktoś po prostu się nie znalazł na pokładzie tego samolotu. Jeszcze takich informacji nie ma.
Bardzo dziękujemy.
Była to rzeczywiście bardzo duża delegacja.
No i trudno pojąć, jak to się mogło stać.
Dziękujemy ci serdecznie. Marcin Wojciechowski, korespondent Gazety Wyborczej ze Smoleńska, był naszym